Cześć, z tej strony ja. Witam wszystkich w War Thunderze. A to ci, a właśnie. Wymusiliście, moi drodzy, wymusiliście War Thundera, to proszę bardzo. Pokażę dwa samoloty, o które prosiliście, czyli Foczkę A4, którą teraz lecę, i grubaska amerykańskiego P40, P47. Już skleroza taka, że głowa mała. W każdym razie każdy grubaska zna. Dobra, lecimy. Tutaj nie wiem, czemu chodzą słuchy, że to jest słaby samolot A4. To nie był słaby samolot, jak ja nim latałem. I nie podejrzewam, żeby go tak znerfili. Tym bardziej, że się wznosi całkiem nieźle. Tutaj oczywiście P38 nad nami, nawet próbował ataku. No P38 zawsze mógł być nad nami. To jest dwusilnikowa maszyna, która ma niezły ciąg. Może szaleć i koksić. Zaraz pewnie będzie spadał na Hedona, więc spróbujemy go strzelać. Zobaczymy, czy siła ognia tutaj dalej pogorszona jest, czy nie. Nie no, porządna jest, jaki była. Coś mi tutaj uszkodził, ale nic ważnego. Więc lecimy dalej. Nie wiem, jak mi tutaj będzie szło, no bo kilka miesięcy miałem przerwy. No, P47. O, to będzie drugi samolot. Troszkę było przerwy, ale mam nadzieję, że za wiele nie zapomniałem. Ogólnie pewnie gra wam się źle tą maszyną, bo źle nią latacie. Latacie zapewne za nisko i za wolno. I to są zazwyczaj dwa powody, przez które właśnie ten samolot może się wydawać słaby. Pamiętajcie również, że to nie jest dogfight, tym się nie kręcimy za bardzo. Zaraz sobie spadniemy na P47. Ok. Widzicie, siła ognia tutaj jest bardzo dobra. Ilość amunicji pozwalająca spokojnie strącić kilka samolotów. Dlatego no, ja osobiście bardzo lubiłem ten samolot, dalej go zresztą lubię. Teraz zobaczymy Spitfire'a. I koleś na nas idzie, więc go sobie pociągniemy do góry. Spitfire powinien, mieliśmy tutaj większą wysokość, nabraliśmy trochę energii, więc Spitfire powinien zaraz spuchnąć. Ciągniemy go sobie pod małym kątem do góry i widzimy, jak oddala się. Jeszcze go trochę bardziej wezmę. Czy ktoś go wziął nawet na cel. Co prawda kiepsko strzela. No i teraz możemy zwolnić, wytracić prędkość, troszkę schłodzić maszynę i pociągnąć do dołu.
Troszkę to było spóźnione. A zaraz zrobimy nawrót. Kolejna oczywiście zaleta tej maszynki to jest silniczek bardzo mocny, jak widzicie, nic się nie przegrzewa przez długi czas. Tego, no, nic tylko brać i latać, bo to jest naprawdę pogromca tutaj na tych tierach. Dobra, Spitfire będzie próbował tutaj na Headona chce. Ciutkę mi porysował skrzydło. Teraz już nie będzie tak zwrotny samolot, no ale trudno. Dobra, troszkę już na tym <laughs> rysunku mój samolot nie wygląda za dobrze, na tym, co się pojawił nowy z uszkodzeniami. Fajnie, że wreszcie dodano coś takiego. Apelowałem o to jakiś rok temu, może ktoś odkopać jakiś filmik, w którym mówiłem, że to wygląda ten wcześniej, ten badziewny, szary model. Wygląda tak, jakby ktoś to w Paincie walnął w przerwie między lekcjami w gimnazjum. Teraz to wygląda <laughs> ciutkę lepiej, brawo. No ale chodzi o to, aby było to czytelne. Co prawda nie wiem, czemu ogon wchodzi na wskaźnik pinga, ale dobra. Niech będzie, może to przy takiej rozdzielczości. Tutaj się strasznie speed wystawia. No to powinno być zestrzelenie. Dobra, się złożył. I to był modelowy atak Foki właśnie, że na dużej prędkości, znacznie większej niż ma przeciwnik, spadamy na kogoś takiego. Jeszcze jak on odbija w górę, to to jest no, wymarzona sytuacja, bo bardzo łatwo jest w kogoś takiego przycelować i go zneutralizować. Dobra, troszkę schłodzimy naszą foczkę. To i ona się pewnie też tak zaczęła teraz przegrzewać, bo za dużo pocisków przejęła, ołów jest szkodliwy i nadmiar ołowiu no, grozi śmiercią, a w przypadku <laughs> samolotu może nie śmiercią, ale złomowaniem. Zostało trzech gości, więc jeszcze ich poszukamy. No tutaj mówiliście, że akcji dużo. Ktoś pisał w komentarzu, że War Thunder, tyle akcji. Może na zręcznościówce, to tak, to się zgadzam. Ale jeśli chodzi o realistyka, za duże są mapy po prostu. Ja jestem fanem ogólnie najfajniej by dla mnie było, jakby mapy ze zręcznościówki były przeniesione do realistyka. Kiedyś niby coś takiego było, ale ja nigdy, a grałem tych gier sporo, nie trafiłem na realistyku na mapę ze zręcznościówki, a ponoć takie były podchody, mi się nie zdarzyło. Więc nie wiem, czy to mity i bajki, czy po prostu tak rzadko to rzucało, że mnie nigdy nie rzuciło. Ale dla mnie by to było rewelacyjne.
Bo bitwy trwałyby góra 7-8 minut i następna, i o to w tym chodzi, byłoby dużo akcji, dynamizmu, nie byłoby jakiegoś głupiego chowania w kątach mapy, jakichś innych bzdetów, które są denerwujące i niczemu nie służą, że gdzieś tam zostanie jeden samolot szturmowy czy bombowiec i lata sobie na pułapie 10 tysięcy i ucieka. Dziecinada i nic więcej. No i takie rozwiązanie w ogóle no mało, mało ciekawe. Tutaj to powinno być tak zbalansowane, że bombowce powinny mieć szansę się obronić, a samoloty powinny mieć szansę zniszczyć bombowiec i tyle. I tutaj już więcej powinno zależeć od skilla, nie od tego, kto ma tutaj większą mapę i gdzieś się schowa. Bo to samo w sobie jest no mało, mało ciekawe, że bitwy tutaj trwają, wiecie, czasem 25 minut, a akcji w tym jest minuta. No nie tak to powinno wyglądać. Więcej właśnie dynamizmu i akcji powinno być tutaj w tych trybach, wtedy to by było bardziej widowiskowe, a tak musimy pisać do gości, żeby ich ktoś pokazał, znaleźć, szukać. Oj, dobra, tutaj ten koleś jest ostatni, więc ja już go biorę na Hedona. Normalnie bym próbował się z nim kręcić, bo F4 jest szansa tutaj wykręcić na przykład w pionie. No, ta maszynka już jest lekko zdezelowana, ale no właśnie, kiepsko namierza już. Ale udało się. 1 za 1, ok. Koniec <laughs> pierwszej bitwy. No nieźle, myślałem, że będzie mi tutaj gorzej szło po tylu miesiącach przerwy, ale dalej ta maszynka zamiata, więc pokażę teraz grubaska P47. Niech się tylko bitewka skończy. Więc moi drodzy, no jeśli wam nie idzie na tej forczce, no to po prostu albo nie oglądaliście jednego z moich 200 iluś filmów, czy tam innych youtuberów, co tam coś radzą i nie wiecie nic o tym, jak się lata Energy Fighterem, albo po prostu Energy Fightery nie są dla was i przerzućcie się na Spitfire'y, Zera i wtedy się odnajdziecie. Dobra, moi drodzy, to obiecany drugi samolot. Tą króweczką lata się no, dokładnie tak jak foką, z tym, że ona troszkę inaczej reaguje na stery. Jest też no, inna siła ognia. Tutaj jest tych broingów sporo, ale są to broingi, to nie są działka. I tutaj raz są one silniejsze w tej grze, raz słabsze. Ogólnie na bombowce nie polecam, chociaż w tej liczbie, jak będziecie dobrze strzelać w jakieś skrzydło albo po silnikach, to efekt osiągniecie. To po prostu troszkę więcej amunicji pójdzie. Niemniej samolot ten często jest po prostu źle wykorzystywany, bo większość ludzi nim lata za nisko. On się tutaj bardzo fajnie spisuje na dużych wysokościach, wytrzymuje olbrzymie prędkości. Nawet ja mam problemy z urwaniem mu skrzydeł. To jest bardzo mocna konstrukcja. Można nim manewrować przy 750, co jest już naprawdę niezłym osiągnięciem. Dlatego no, jeśli się nauczycie nim latać, to będziecie naprawdę nieźle, nieźle sobie radzić. Tutaj oczywiście ma on problemy z innymi Energy Fighterami, na przykład pod tym względem, że no taki BF-ik go może wykręcić, bo BF-y te pierwsze bardzo ładnie się kręcą, jak na Energy Fightery. Dlatego tutaj radzę uważać i tak ostrożnie podchodzić do nich, ostrożnie. Ogólnie tym samolotem powinno się po prostu na pełnej kicie grać 500 i więcej. Wtedy jest on naprawdę trudny do przechwycenia i naprawdę groźny. Dobra, zobaczmy, ten BF już tu na kogoś schodzi. Zobaczcie, teraz rzuciło nas. Wcześniej byłem Niemcami, więc ktoś mógł mówić, że o, Niemcy tutaj bacą. Gram na te same losowania. Teraz jestem Amerykanami, gramy na Niemców, jak widzicie. Rzuciło w dodatku dosyć wysoko, bo są G2. A G2 to jest już maszyna bardzo dobra. Tutaj mieszane było przy niej naprawdę dużo. Zobaczcie, w ogóle jak ładnie się kręci. No tutaj gościu oczywiście, zaraz zobaczymy, co on w ogóle będzie robił, bo uciekać za bardzo nie ucieka. No już zrobił mały błąd, bo zmienił kierunek lotu, ale okej. Tutaj pamiętajcie również, że macie pełne uzbrojenie w skrzydłach, więc jeśli źle ustawicie skrzydła, no to będziecie strzelać gdzieś wszędzie, tylko nie w cel. Zaraz zobaczymy, czy mi wleci celownik. Okej. I teraz taka właśnie sytuacja, jakby to było na odwrót, a to myślę, że bardziej bym to poczuł niż on. Tutaj go ryznęły te karabinki i tam większość pocisków się pewnie ześliznęła po prostu po nim. Jakby to były działka, to by się tak bardzo nie ześlizgiwały, tylko po prostu by coś zniszczyły, może nawet samolot. Więc tutaj oczywiście no, siła ognia jest bardzo dobra, ale na bliskich odległościach. Tutaj karabinki najlepiej się spisują właśnie, czym bliżej, tym lepiej. Zobaczcie, prędkość była naprawdę gruba. Tutaj troszkę <laughs> spękałem, żeby go nie rozwalić. Ale bardzo ładnie się zachowała maszynka. Mogłem spokojnie dalej go ciągnąć, ale już nie pamiętałem, do ilu on tutaj idzie.
No i pamiętajcie, jak macie browingi, jak macie karabiny, nie daj Boże 7-7, jeśli ktoś się z tym męczy. O, kaczka poleciała. To zaraz będzie po niej. No to musicie starać się podlecieć jak najbliżej do przeciwnika. Wtedy karabiny są najskuteczniejsze. Działka mogą sobie spokojnie radzić z dalszej odległości, ale karabiny niestety nie radzą sobie tak fajnie. Dobra, gdzie tutaj ktoś jeszcze jest? Tam gdzieś u góry. Oczywiście samolot jak lata, zobaczycie, całkiem niezłą ma prędkość i bardzo ładnie zmienia tutaj pochylenie i zawraca całkiem przyzwoicie, ale to jest akurat charakterystyczne dla większości, o tutaj widzę klanowicze się odzywają, dla większości Energy Fighterów. Dla widzów to wszystko robię. Dobra, o czym to ja mówiłem? No to jest pytanie. No, o Energy Fighterach. Pamiętajcie, że tutaj Energy Fighter wolno lata. Jeszcze coś zapytam. W ogóle jak traficie na przestracha, to trzeba się przestraszyć, bo gościu jest bardzo dobry i na 99% was rozwali, <laughs> jeśli dojdzie do walki. Więc lepiej wiać. Energy Fightery, wracając już znowu do tego wątku, ale nie, chwila, zobaczcie. Zobaczcie, gościu staluje, 5 samolotów go goni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nikt nie trafia. Świetna akcja. 6, 7 osób. 7 osób nie trafiło <laughs> na wystalowany samolot. Co za żenujące widowisko to było. O rany, nie spodziewałem się, ale widzę, że poziom tutaj dalej jest zerowy. Nie no, wybaczcie, ale nie ma łatwiejszego zestrzelenia. No, gościu ciągnie do góry. Można sobie idealnie go namierzyć. No widzieliście zresztą, jak to zrobiłem. No, nie wiem, o co chodzi. 7 samolotów nie trafiło. Zobaczcie, tej foki też nikt nie zestrzeli. W dodatku gościu widzę, że już sunie, sunie, sunie. Będzie szedł na Hedona. I zobaczcie, to jest foka, która ma znacznie lepszą siłę ognia niż ja. A ja jej urwałem skrzydełko i żyję. I żyję, ale będę lądował, bo troszkę Troszkę mnie tutaj przeorał. Znaczy mógłbym dalej latać, ale wyląduję. Dawno nie lądowałem, kilka dobrych miesięcy temu. Zobaczę, czy się nie rozbije, a nuż będzie fajna poruta. No zobaczymy, oby poruty nie było. W każdym razie pamiętajcie, że jeśli wam się samoloty te wydają kłodowate, jeśli chodzi o Energy Fightery, to przypominam to, co mówiłem w poradnikach. Energy Fightery znacznie przyjemniej się nimi i łatwiej i szybciej reagują na stery i manewruje się nimi lepiej przy większych prędkościach. Przy prędkościach 500 i więcej te samoloty naprawdę są o wiele mniej usztywnione. I tu jest odwrotna zasada do dogfighterów. Dogfighter na prędkościach 400 i mniejszych zrobi z wami co chce, wykręci was 6 razy, ale jeśli będziemy grać na prędkościach, latać na prędkościach 500 i więcej, to dogfighter staje się taką kłodą, jaką jest Energy Fighter przy prędkości tam właśnie 300, się to po prostu zamienia. I wy możecie łatwiej wtedy wymanewrować dogfighterka. Oczywiście tutaj jest zupełnie inny styl gry na dogfighcie, a na Energy Fighcie, o co innego w ogóle chodzi. No ale to już wszystko mówiłem. Jeśli ktoś ma miesiąc czasu, może sobie te 200 ileś moich filmów obejrzeć. Życzę zdrowia. No i żeby oczy tylko nie wysiadły. Dobra, teraz żeby się nie rozbić. Kąt mam piękny, ale dobra, no jestem ciężko uszkodzony, pilot ranny, krew zalewa oczy. Proszę mi tylko nie wlatywać w strugi, ok. Dobrze, że mamy potężny samolot, twardy. Teraz tylko, żeby tutaj od razu nie zaparkować w hangarze. Ok. Dobra, poruty nie było. Teraz tylko sobie stańmy. Proszę bardzo. Jeszcze coś pamiętam z tej gry. <clears throat> Pewnie będziecie też mnie męczyć o czołgi, ale nie wiem, czy mnie wymęczycie. No bo tutaj te nowe mapy i to wszystko, co się teraz dzieje i zabranie tego trybu symulacyjnego, to mi się nie podoba. Może bym jakoś to przeżył, bo ten tryb jest ciutkę zmieniony, realistyczny, bardziej podobny do tego symulacyjnego, ale te mapy, kto to wymyślił, kurczę, żeby jechać 5 minut do walki i jakiś kamper z krzaków ci ściągnie. Nie, to nie na moje nerwy. To już nie na moje nerwy. Ja, moi drodzy, jak wiecie, często wpadam tylko na chwilę, na przykład tak jak teraz, żeby nagrać dla was ten filmik. Mam pół godziny, muszę to zrobić w tym czasie i tyle. I nie mam czasu, kurczę, tutaj jeździć czołgiem przez 5 minut, żeby nic się nie działo.
Bo jest to zwyczajna nuda. To pierwsza sprawa. No a druga, już skill schodzi na dalszy plan. Jeśli chodzi tylko o to, żeby kogoś wypatrzyć i sprzedać mu strzał, no to no nie ma w tym za wiele skilla niestety. Często, gęsto też dalej z tą grafiką problemy, że ci, co mają gorsze komputery, widzą więcej, no to jest <clears throat> coś nie tak po prostu. Może to zostało zmienione, jeśli tak, to bardzo fajnie. Tylko że to powinno być od początku po prostu. Albo wszyscy widzą przez krzaki, albo nikt. No, jakaś sprawiedliwość musi być, inaczej to pachnie cheatem. Dla mnie cheat jest zawsze, jak ktoś ma obojętnie jaką przewagę. No bo, no niestety, albo wszyscy mają takie same warunki, albo kogoś się po prostu wspiera. A jakie to jest wsparcie, to już drugorzędna sprawa. Ale jak widzicie, no P47 również daje radę i może rozwalać foki, BF-y, Spitfire'y, tak samo wszystko. No to jest kwestia tylko tego, moi drodzy, żebyście wiedzieli, jak latać Energy Fighterami. No i później to już jest oczywiście kwestia. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś ten gościu jest. Kwestia już ogrania danego samolotu. To wiadomo, że w zależności od umiejętności zajmie to wam kilkanaście, kilkadziesiąt bitew. Możecie sobie odpalić pokój zawsze treningowy i zobaczyć na przykład, przy jakich prędkościach ten samolot się rozwala, urywa mu skrzydła, przy jakich prędkościach możecie go na maksa wychylić w jakąś stronę, podciągnąć do góry. I to wam da dużą przewagę nad przeciwnikiem, na przykład w takiej samej maszynie, który tego nie wie. No a reszta to już, cóż, kwestia tego, jak was rzuci, jak latacie, jaki team macie, czy będziecie jedynym myśliwcem spośród, załóżmy 10 samolotów, reszta to będą szturmowce i bombowce. Możecie wtedy przesłać taką bitwę, że wygraliście, bo to będzie coś. A już ostatni gościu gdzieś tam na lotnisku, więc już jest po bitwie. No i tyle. Myślę, że odpowiedziałem na większość waszych pytań. Dwa samoloty, które prosiliście, pokazałem. Mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni. To był bardziej ukłon w stronę starej gwardii moich subskrybentów, którzy mnie oglądają już od no, prawie 2 lat. Jeśli ktoś został oczywiście, bo wiele osób się odklikało, jak przestałem codziennie nagrywać War Thundera.
No niestety. No ale co zrobić? No nie mam aż takiego... Po pierwsze, nie mam aż takiej dużej ilości czasu. Może kiedyś będę się utrzymywał z YouTube'a dzięki wam. Wtedy mogę obgrywać i 4 gry codziennie wrzucać. No jeśli to będzie moje źródło dochodów, to jak najbardziej. No ale póki co to <laughs> jeszcze daleka droga do czegoś takiego. Zanim będę rokiem, rojem, to o ile w ogóle. Nie wiem też, czy mam takie aspiracje. Bardziej to robię, bo lubię. No nic. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!